National Geographic Society ma 125 lat. To największe na świecie towarzystwo naukowe. Przez ten czas ufundowaliśmy ponad 10 tysięcy grantów badawczych. Byliśmy na szczycie Mount Everestu, na dnie Rowu Mariańskiego. Odkrywaliśmy wrak Titanica i Machu Picchu. Wszędzie tam była też flaga National Geographic Society. Kolor niebieski symbolizuje niebo, brązowy ziemię, a zielony morza i oceany. Teraz 12 takich flag trafi w ręce wyjątkowych osób w Polsce, osób, które znamy, cenimy i szanujemy za ich osiągnięcia i za postawę życiową. Poznając świat, szanowni Państwo, możemy go zmieniać i czynić lepszym. Bądźcie z nami. Robert Lewandowski, jeden z najlepszych w tej chwili piłkarzy na świecie i człowiek, który udowodnił nam wszystkim, że niemożliwe nie istnieje. Za co chciałam Ci bardzo podziękować, bo siedziałam w Dżubie, w Sudanie Południowym, kiedy widziałam, jak strzelałeś czwartego gola Realowi Madryt i to było niesamowite doświadczenie. To co, niemożliwe nie istnieje?
Nie ma tak naprawdę rzeczy niemożliwych. Wiadomo, że są rzeczy trudniejsze, trochę łatwiejsze, ale faktycznie przede wszystkim w sporcie wszystko jest możliwe i wielokrotnie wiele osób myślało, że nie da się czegoś osiągnąć, a jednak okazuje się, że trzeba wierzyć, trzeba dążyć, a tak naprawdę nikt nie wie, gdzie tak naprawdę człowiek może skończyć i na jakim poziomie.
Właśnie nie tylko w sporcie, ale także w eksploracji, którą my się zajmujemy jako National Geographic. Te granice w zasadzie nie istnieją. Cały czas można dalej, głębiej i więcej. A czy w ogóle eksploracja jest tematem dla Ciebie w jakimś sensie zajmującym?
No myślę, że tak. No oprócz tego, że dużo podróżuję, prawda, że spędzam dużo czasu w podróży w różnych krajach, kontynentach, to jednak też no nie jest mi to obce jednak, bo wiadomo, że piłka nożna piłką nożną, boisko boisko, ale jednak ten świat też zwiedzamy, poznajemy nowe rzeczy i to też jest bardzo fajne, bo chyba podróż też w jakimś stopniu edukuje człowieka i zmienia przede wszystkim, tak.
I zmienia. Tak myślę. To w takim razie gdzie leży granica naszych możliwości? Tych osobistych i tych ogólnych.
Wydaje mi się, że nie da się określić, gdzie jest ta granica, bo tak naprawdę człowiek myśli, że tutaj są granice, których już po prostu nie można przebić, a okazuje się, że udaje się to i tak naprawdę dopóki człowiek żyje, dopóki stąpa po tej ziemi, to chyba nie da się określić granic, niezależnie w jakiej dyscyplinie życia, bo te granice są po prostu, nie da się ich wyznaczyć i wydaje mi się, że Trzeba walczyć o to, żeby tą kolejną granicę w jakimś tam etapie życia, czy to nie tylko sportowym, ale życiowym, po prostu przekraczać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to jest coś, czego nie da się wyznaczyć i jak nie ty, to może inna osoba, o innej osobie po prostu uda się to zrobić.
Udało Ci się przesunąć też te granice w sensie geograficznym, takim dosyć umownym, ale to jest jednak niesamowite być na krańcu świata i kiedy mówię, że jestem z Polski, to wszyscy mówią cudownie, Lewandowski, <laughs> nasz człowiek.
Na pewno to też jest miłe. Ja też sam po sobie zobaczyłem, jak Polacy, mieszkając, ja jak oczywiście mieszkając za granicą, Polacy zaczęli się przyznawać do tego, że są Polakami, że potrafią przede wszystkim mówić też po polsku. Bo taki mogę też taką historię, no, moje przeżycia, gdzie zdobyliśmy dwa mistrzostwa Niemiec i po jednym widziałem Polaków tak sporadycznie z flagami, którzy tam krzyczeli coś po polsku, a po drugim mistrzostwie to tych flag to naprawdę było tyle, że aż sam byłem zdziwiony, że tyle Polaków mieszka za granicą w Niemczech i z jednej strony na pewno byłem z tego dumny, że jest tyle flag polskich, że będąc za granicą świętować sukces, okazuje się, że jednak Polacy też tam są. A z jednej strony to trochę smutne, że jednak był taki moment, gdzie jednak nie wszyscy się do tego chcieli przyznawać. I dla mnie to było trochę dziwne i nie wyobrażam sobie, że mieszkając nawet 30 lat za granicą, nie wiem, zapomniałem języka polskiego, czy zapomniał, skąd pochodzę, więc na pewno z jednej strony było to miłe, ale z drugiej trochę przykre. I to też pokazuje, że jednak taki może sukces, jaki próbujemy albo osiągnęliśmy za granicą, pokazuje, że jednak Polak jest z tego dumny i to na pewno jest bardzo miłe.
Dzisiaj chciałabym uhonorować Cię flagą National Geographic Society w podziękowaniu za to, że napawasz nas wszystkich Polaków dumą. Obchodzimy 125 lat. To jest naprawdę kawał historii. Ale zastanawiam się, czym dla Ciebie jest National Geographic. Kiedy myślisz o tym magazynie, o tym towarzystwie naukowym, to co Ci przychodzi do głowy?
Taka pierwsza myśl to tak naprawdę moje liceum, bo był to taki czas, gdzie geografią się interesowałem, gdzie czytałem oczywiście National Geographic. Teraz może jest ciężej, bo jestem za granicą i nie mam takiego dostępu, ale to przede wszystkim kojarzy mi się też z podróżami i nie jest mi to obce, zawsze lubiłem podróżować, lubiłem o tym czytać, lubiłem coś nowego po prostu odkrywać i za każdym razem jak jadę w jakieś nowe miejsce, to najpierw próbuję tam się do czegoś o tym miejscu dowiedzieć.
Robert, w imieniu swoim i wszystkich czytelników National Geographic Polska, wszystkich kibiców piłki nożnej i wszystkich Polaków, spora grupa tak naprawdę chciałaby Cię uhonorować tą flagą National Geographic Society. 125 lat naszej historii. Mam nadzieję, że znajdzie gdzieś miejsce, chociażby w Twoim domu. Ale mam też wersję tak zwaną wyjazdową. Jeśli będziesz jechał na zgrupowania albo na mecze, to możesz zabrać tę mniejszą flagę.
Okej, dziękuję bardzo. Na pewno miejsce się znajdzie i myślę, że gdzieś ją też również zabiorę.